Siemaneczko ziomeczki, z tej strony MICHI dwa tysiące, a witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars razem z Oliwierem z poprzedniego odcinka. No, jak widać napisał y, siema Ryt. No i zacznijmy, gramy w zbiory klejnotów Szalone Wagoniki. Dobra, czekajcie, zrobię cięcie na chwilkę. Dobra, musiałem zamknąć drzwi, hehe. Y, dobra. Zaczynamy, bo on niedawno dropnął Pam, jak to widać. Ma mało, niską rangę. O kurde, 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 kurde. O nie! Ma, dużo zginęło. To kurde, kurde. Ała. Ojej, ojej, ojej. Chyba to przegramy, ale nie jestem pewien. Ale możliwe, możliwe. Ała. O nie! Nie, nie zdążyłem użyć ulta, a tak by fajnie było, pięknie. No my to przegramy, bo ten El Primo nie ogarnia gry. Nie ogarnia w ogóle, co to Brawl Stars. Uuu, ale żem zrobił to. Boom! Ale ja to zrobiłem. Aha. Dobra, misiek nity mnie zabił. Okej. Nie mam pytań. Ale, ale dobrze, żem to zrobił normalnie. Pięknie. Dobra wieżyczka. A, El Primo, nie ogarniasz. El Primo! No kurde, no chyba to będzie przegrany meczyk. Ale ja to robię tych ludzi. O Jezuś. Jeny, chyba zostanę gwiazdą gry, naprawdę. Zostawię chyba. Tak mi się zdaje. Czyli wygrana. Dobra, good game. Jest, muszę być gwiazdą gry, bo jak nie, to ja nie wierzę. Uff, dobra, jestem. Super. Yy, teraz zagramy może w starcie. Widzimy się w grze. Jednak okazało się, że będziemy grać w oblężenie, <clears throat> a ja zmieniłem na Rico yy, postać. Hmm. Dobra, to więc gramy. Tutaj dalej Pamką gra kolegaś. Dobra. Kurde, prawie. Zginie? Zginął. Idź tam. Bierz tą śrubkę i uciekaj. Uciekaj. Uuu, dobrze, jest. Wygrywamy, dobra, jest, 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 jest. Chyba to wygramy, bo goście nie ogarniają. Muszę sobie nabić trochę ulta. Przy, przy tym od razu oczywiście jeszcze zginąć prawie.
Nie trafiła. <laughs> Nie trafiła to ta, ta Penny. Faka, bo tutaj, kurczę, nabili sobie ulta wszyscy. To może być niebezpieczne trochę. Na razie, jeśli byśmy to wygrali. Cs, ale... Ale żebym spamił tymi pociskami. Kurde! Bierzcie tych, tych. Tu Rosę. Kurde, kurde, dawaj, dawaj, dobrze, jest. Wygrana. Jest, dobra. Teraz na jakiś inny tryb, zobaczymy jaki, więc widzimy się znowu w grze następnej. Dobra, teraz gramy w starcie. <clears throat> Wziąłem Jessie. Zobaczmy. O, dobra. O kurde, nie trafiłem. <laughs> Kolega bierze to, tą skrzynkę. Ja sobie tą wezmę. Tutaj Piperka może mi pomoże. O, czekajcie, yy, cięcie muszę zrobić. Dobra, yy, sorry. Yy, trochę musiałem cięcia zrobić, ponieważ no nieważne, no. Yy, I już gramy i ja mam dużo power cubesów. O kurde, zginąłem. Apa. Dawaj, kurde, blisko było. Mm, ale dobra, drugie miejsce. Ja czekajcie, muszę zrobić cięcie. <clears throat> Dobra. Ym, sorry za te cięcia, ale myślę, że mi wybaczycie, bo tutaj dzisiaj mam urodziny i trochę to wszystko ten yy, się komplikuje trochę, coś takiego. Więc przepraszam was, widzowie. Nie gniewajcie się. Ale teraz gramy jeszcze w duos. O. I uciekamy, bo tu strasznie może być źle. Jeśli chodzi, że dla nas. Kurczę, tutaj Rico. Oby zginął. Kurde, tutaj... O nie, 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 nie. Dobra, tutaj... Sorry, że nic nie mówiłem. Tutaj Piperka. Uważaj! A, no tak, bo ma plastr. Zapomniałem. O, uciekłem. Ha, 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 ha. Tu chyba ktoś jest, ale nie zauważyłem. Nie patrzyłem zbytnio. Tu jest Mortis.
Tu się biją w ogóle. Bull i ten, i Leon są. Kurde, kurde, kurde. No na razie to tak średnio bym powiedział. O kurde, tutaj tak. Znaczy, kurde, kurde i y, taka zadyma się tu dzieje. Tyle ludzi, tyle tak się biją. Wszyscy. O nie, tam tu Leon. Ym, to, o nie, tu Rico. Aż tak niebezpieczne to było. Kurde, nie zdążył użyć ulta. I piąte miejsce. Nie wiem, nie wiem. Tyle czasu minęło, a cały czas... No, kurczę, było piąte miejsce. Znaczy, wiecie, no. Chciałbym wziąć właśnie też El Primo, ale myślę nad tym, żeby wziąć lepiej Rose. Więc weźmy Rose i widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy. Tutaj Oliwier niszczy skrzynkę. Ja tutaj kampię na Poco i kogoś tam, ale chyba raczej za szybko to, to tu nie wejdą. Tutaj Shelly. Rozbójniczka Shelly. O nie, to jest niebezpieczne w tym momencie. Aj, ała, to jest zbyt ciężkie z tym, z, z tym w ogóle, że Oliwier ma bardzo dużą rangę. sześćset pucharków, więc on jest wielkim prosem. No i kurczę, no strasznie ciężko to w ogóle grać. Mamy w koń- na szczęście mamy czwarte miejsce, więc śmiesznie. Trzeba sprawdzać krzaki, bo tu Frank wyskoczy jeszcze. I będzie klops. Uuu, dobrze, że nie nas, nas użył ulta. Uuu, ała, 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 o nie. O, ale dobry, dobry, o nie, nie, nie. No nie, trzecie miejsce. Kurde. Może po prostu, żeby nie brał Shelly, a my się widzimy w ostatniej już walce. Dobra, poprosiłem. Nie no, sam wziął, bo wiedział, że trochę za ciężkie będzie. No i teraz zagrał Pamką, bo ona ma, bo on, on ma na niej ym, małą, małą, słabą rangę. Tutaj bije skrzynkę, niszczy skrzynkę, chciałam powiedzieć. Tutaj Brock i Colt. Ja tutaj unikam. O jeny, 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 jeny. Tu łącznie tak trzy teamy mniej więcej. Uderzyłem, a on nie trafia.
Loser. Kurde. Pamka i, i Rosa koło siebie to będzie, to by było słabe. To znaczy, wiecie, chodzi mi, że jak będę walczył z tamtą Pamką przeciwników, to będzie słaby, może nawet i wygrać. Bo kurczę, ona takie obrażenia zadaje. Ja tutaj będę cały czas. Musimy pokampić, mamy mało power cubesów. Dobra, jest. Uuu, dobrze, że ma tego. O, dobrze, że przyciągnął tylko wieżyczkę, nie mnie. Uff, mamy szczęście. Szkoda, że wziął power cubesa gościu. Ale ma... Nie, to ta pamka jest. Kurczę, kurczę, kurczę. Nie, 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 wychodzę, wychodzę. O nie, ała. Ała, o Jezu, o Jezu, Jezu, Jezu. Jest! Poczekam na Power Cubesa. Kurde, nie zdążyłem użyć ulta, ja najgorzej. Znaczy no, wciskałem, ale no źle wcisnąłem. No to dobra, kurczę, e, drugie miejsce, no nie najgorzej. Ale dobrze widzowie, ym, to był koniec. Żegnam się z wami, do zobaczenia w następnym odcinku. Może być już, być może już w tamtym specjalu, bo to będzie się odbywał w sobotę. No, to pa!